Czekaliśmy na ten motocykl bardzo długo i wreszcie doczekaliśmy się. Ja nie muszę go przedstawiać, natomiast z dumą powiem, że to jest pierwszy w Polsce dostępny w salonie Moto Guzzi V100 w wersji S. Zapraszam. O nowym turystyku Moto Guzzi z nowym silnikiem i z nowymi, bardzo nowoczesnymi rozwiązaniami wiemy już od jakiegoś czasu. Czekaliśmy na niego przynajmniej kilka sezonów i wreszcie jest. I powiem Wam, że nie zawodzi. Mamy tutaj przede wszystkim zupełnie nowy silnik, który jednak nawiązuje do tych klasycznych, sprawdzonych rozwiązań Moto Guzzi. Ta jednostka ma 1042 cm3, generuje 115 koni mechanicznych i ponad 100 Nm. Jednocześnie zmiany wprowadzone w tym silniku czynią go jeszcze bardziej elastycznym. Przy czym konstruktorzy z Moto Guzzi podkreślają, że nie zatracili charakteru, który znamy z poprzednich, tych legendarnych włoskich motocykli. To, co jest jeszcze niesamowite w tym motocyklu, to półaktywne zawieszenie od Öhlinsa. Mamy Öhlinsa zarówno z przodu, jak i z tyłu. Ono dostosowuje się do tego, jaką mamy ustawioną w danej chwili opcję, jaki mamy tryb jazdy. Jednocześnie jest ono inteligentne, wybiera nawierzchnię w zależności od tego, czy jedziemy po jakichś nierównościach, czy ta nawierzchnia jest idealnie gładka, czy wjeżdżamy w lekki teren. W taki sposób to zawieszenie będzie się utwardzać, w taki sposób będzie się zachowywać w przypadku szybkiego, wolnego tłumienia. Więc mamy tutaj absolutny przełom. To nie jest jedyny przełom w tym motocyklu i to nie jest jedyna rzecz, która wynosi Moto Guzzi na zupełnie inny poziom. Mamy tutaj elektroniczne, aerodynamiczne skrzydełka, które otwierają się przy większych prędkościach po to, żeby poprawić przepływ powietrza. Mamy tutaj elektroniczną szybę, doświetlanie zakrętów, to są w ogóle rzeczy, które w motocyklach są jak na razie bardzo rzadko spotykane. Cornering ABS, kontrolę trakcji, wszystko tutaj w tym motocyklu jest. W wersji S mamy także dostępny quick shifter i podgrzewane manetki. One są w wersji S standardem. No i przede wszystkim przy tych wszystkich nowoczesnych rozwiązaniach konstruktorzy zachowali klasyczną i pasującą zarazem do nich stylistykę. Ten motocykl jest po prostu piękny i gwarantuję Wam, że na żywo robi jeszcze większe wrażenie niż tutaj. Co można powiedzieć więcej o Moto Guzzi V100? Trzeba go po prostu mieć.
Cenna informacja dla ludzi podróżujących na motocyklu dalej jest taka, że on nie waży dużo, waży w pełni gotowy do jazdy w okolicach 230 kg i nie pali dużo, bo pali około 4,7 litra na 100 km, więc myślę, że podczas takiej dalszej turystyki nie tylko będzie pięknie wyglądał na autostradzie, ale jednocześnie po prostu będzie praktyczny. Warto zobaczyć ten motocykl na żywo. Ten konkretny ma już szczęśliwego nabywcę z klubu Moto Guzzi Poland. Tutaj klubowiczów Moto Guzzi oczywiście serdecznie pozdrawiamy. Jednocześnie korzystając z okazji chcielibyśmy zaprosić każdego pasjonata Moto Guzzi do skorzystania z promocji, która obejmuje wszystkie modele wyprodukowane w 2022 roku. Więc jeżeli szukacie V85 TT, V7 albo V9 i chcecie dostać na nie 10% zniżki, to to jest idealny moment, natomiast warto przyjść do nas jak najszybciej, ponieważ ta promocja jest aktywna tylko do połowy marca. Zapraszamy Was do Moto Mio koniecznie, żeby zobaczyć V100 na żywo. Jeżeli macie jakieś pytania co do tego motocykla, dajcie koniecznie też znać w komentarzach. Na wszystkie komentarze odpowiadamy i jeżeli przede wszystkim podoba Wam się, a jestem pewien, że tak, to dajcie kciuk w górę. Widzimy się w Moto Mio na Zakopiańskiej.